Jeszcze raz przyglądamy się kłamliwości, czy też prawdomówności kanału księdza. Szanowni widzowie, sami ocencie, bo według naszej opinii film łże jak pies. Oto film zamieszczony na kanale księdza. Film sprzed Żabki z tatuażem księdza Dawida został usunięty ze względu na monit księdza Dawida. Na filmie nauczyciel i wychowawca młodzieży z poznańskiej szkoły salezjańskiej skacze jak sarenka, aby ukryć swój tatuaż na łydce. Następnie ucieka do samochodu i potrąca nim księdza Woźnickiego, który przechodzi chodnikiem na jego drodze. Przedstawiamy usunięty film.
Jak państwo nic nie odpowiadacie, to nic nie odpowiadacie. Ten pan jest księdzem i on też nie odpowie, jak powiem Laudetur Jezus Chrystus, co się wychwali i będzie pochwalony Jezus Chrystus, też nie odpowie. Się nie przyznaje do Pana Jezusa. Salezjanin. Tak mają ci. To jest wyznanie posoborowe albo Wojtyłowy Kościół Nowego Adwentu. Strój organizacyjny Salezjanina, sklep Żabka, ksiądz organizacyjne łańcuchy. No to niech ksiądz przeprasza oczywiście za swoich rodziców, którzy, którzy takiego wychowali.
Najpierw Pana Boga proszę przeprosić.
Ksiądz już ma wakacje, świadectwa już rozdane dzieciom. A jak tam na Lednicy było, księże Dawidzie? Ładny ksiądz zdjęcia zrobił, lepsze te z lewej ręki i z prawej. Ksiądz wie, że jak ksiądz założy liturgiczny strój, czyli albo stułę, to używanie aparatów jest grzechem. Ksiądz ma taką świadomość? Zwozi dzieciaki, młodzież, zwozi ich do Lednicy, a później im każe patrzeć na grzechy. Znana sytuacja. A tatuaże, jakie to ksiądz ma, że się przyjrzę? Tak bym przeszedł. Może z tej strony. Przepraszam bardzo. O, pan też kolega, to się panowie razem...
No, no,
Co ksiądz ma? Proszę, o! No, co
No spróbuj.
No, ale no proszę, ale... Ale co tam jest? Co tam jest? Niech pokaże, niech pokaże. Co tak idzie przy płocie? Boi się czegoś, boi się czegoś. Ja nie dotykam. No proszę. Ale to ciekawy chłopiec, nie, proszę bardzo. O!
Dlaczego ksiądz pcha?
Wie ksiądz, to są nerwy.
Komu?
Że wie ksiądz, ksiądz, litość po prostu. Litość.
Pana Boga przepraszać. O, jaki piękny tatuażyk.
No chodź, staniemy w bramie.
Tu możemy na chodniku chodzić, na chodniku możemy chodzić. Ja będę w jedną, a ksiądz w drugą.
Lepiej było stanąć, czy chodzić.
Ja mogę chodzić. Ja będę się przechodził. A ksiądz w drugą może przechodzić. Najechał ksiądz, pan księdza.
Jeszcze raz przyjrzę.
Według naszego rozumienia sytuacji, dwóch natrętów stara się utrudnić powrót na teren posesji księdzu ubranemu po cywilnemu. Zdrowy rozsądek dyktuje być skierowanym przodem do nachalnych napastników, a w szczególności jeśli jeden z nich stara się obniżać głowę na wysokość pośladków. Nie jest to skakaniem jak sarenka w celu ukrycia tatuażu. Na kolejnych ujęciach widać, jak osoba Michał w sutannie własnym aroganckim ciałem blokuje przejście przez furtkę, uniemożliwiając wejście na teren domu. Następne sceny filmu ukazują zmawianie się osoby Michała w sułtanie i ministranta w celu blokowania wyjazdu. Z krótkiej treści filmu zamieszczonym na kanale osoby Michała wynika, że osoba Michał została potrącona, sugerując tym groźną kolizję. Dlaczego na kanale osoby Michała nie pozostawiono filmu z wymazaną twarzą osób zgłaszających sprzeciw do YouTube oraz z wyciszonym ich głosem, tylko usunięto film, a w miejsce jego umieszczono film przedstawiający kłamliwy opis zdarzeń, jakie trzeba mieć bielemo na oczach, żeby nie dostrzegać tego, co osoba Michał wyprawia.